No i jak tam? Gdzie my jesteśmy?
Yy, a, no, nie daj. Ej, gdzie my jesteśmy?
Ostatnim razem pamiętam, że zespawnowaliśmy się. Raczej zespawnowaliśmy się.
Patrz, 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 co to?
Zombie.
Ej, on wygląda jak my, tylko że cały zielony. Może on jest zarażony, odsuń się od niego.
Ich tam jest więcej. Tam w ogóle coś się pali.
Ej, patrz! Ktoś, ktoś nas zamurował.
Dobra, odmurowujmy się.
Nie, nie da się, ja nie mogę niszczyć.
E, ja już zniszczyłem. Ała!
Ale popatrz się, tego się nie da zniszczyć tutaj wyżej i na dole. To się dało, ale nie wiem jak, czemu tego się nie da. Możesz to zniszczyć?
Nie. To, tylko to na środku potrafię.
Kurde, co się dzieje? Dobra, chyba musimy tam zejść.
Oj.
Uważaj!
Mam miecz. Czekaj, ja mam, ja mam łuk, mogę coś...
Co tu się stało? Ile szczątek zombie? Tutaj leży to mięso zombie, które wypada.
Może nie niszczmy ognia.
Co,
Przynajmniej, przynajmniej jest tu ciepło.
co tu się działo? No.
To co? Trzeba się jakoś rozbudować, wydostać.
A. Czekaj! Mieczem to da się rozwalić.
O. Bardzo się cieszę.
Możemy się wydostać. Co tu jest? O, tu jest ładna dróżka, tylko że już zasypana.
O, pająk!
Pająk! Czekaj, odko- pomóż mi odkopać tą dróżkę, bo ona tutaj bardzo ładnie wygląda.
Dobra, dobra, idę dalej.
Wiesz co? Moglibyśmy się tu osiąść, prawda?
To wygląda jak jakaś jaskinia.
Wygląda jak to?
Jak jakaś jaskinia.
No, ale moglibyśmy tutaj się tak mniej więcej osiedlić. Nieprawdaż?
Nieprawdaż? Prawdaż, tak, moglibyśmy.
Tylko czekaj, ja sobie wezmę... Ja potrzebuję trochę kamienia. Więc tutaj się połakomię kamieniem. Ej, masz trochę drewna?
Yy, nie, niestety nie posiadam drewna.
Ja mam desek chyba tam dziewięć. No to patyki porobię.
Ja mam dwie.
To zrób pat... Nie, ty zostaw sobie deski, ja zrobię patyki.
Hm.
Porobię nam narzędzia. Dobra?
Ja sobie też zrobię yy, tego, no jak się nazywa. Siekierkę i pójdę szukać jakiegoś drzewa.
Dobra, to ty pójdziesz szukać drzewa.
O, znalazłem.
Drzewo. Wiesz co? Tu mogą być, z tego drzewa wypadną sadzonki, które później możemy zasiać i zrobić yy, lasek taki mały.
Sek, no. Ej, wiesz co? Musiałem sobie uszy uszkodzić, kiedy płynęliśmy, bo, bo ja słyszę cię tylko w połowie.
No cóż, tak czasami bywa. Jest, mam sadzonkę.
A wiesz co, jak ty, jak ty zbierasz drewno, to ja zapoluję na świnie.
Mam dwie. Okej.
Bo chyba jesteś trochę głodny.
Jabłko! Wow.
Co się stało? Jabłko?
No, wpadło z drzewa. Ja mam dwie sadzonki.
Okej. No kurde, czy... Wiesz co, może jutro będziecie lepiej słychać, bo ja teraz w ogóle nie ogarniam, co się dzieje. Musiałem, musiało mi do uszu woda
Wiesz co, bo po takiej podróży, jak płynęliśmy swoim statkiem i...
wpaść. Kiedy płynęliśmy stąd.
I teraz po prostu, no...
Sadź drzewa tutaj gdzieś blisko. O, właśnie.
No, posadziłem.
Dobra, ale tutaj dużo pochodni.
No. No dobra, to wiesz co? Trzeba by coś ogarniać po prostu. Do nocy się wyrobimy, w nocy pójdziemy spać, no i koniec będzie. O, pada ś-, wow. Zaczął padać śnieg.
O fuck. No, piękna pogoda. Czekaj, masz trochę drewna. Ej, przypiekę nam yy, mięsko i zrobimy sobie kolację.
O, pada śnieg.
Ej, a masz... Daj mi trochę drewna, dobra? Jakbyś mógł.
A mam tylko pięć drewna.
No daj mi, daj mi... O, tyle wystarczy. Mm, tak, wystarczy. Jeszcze zostało nawet mi cztery, tak szczerze powiedziawszy.
Hmm.
Wchodź do środka, wchodź do środka. A da, daj mi jeszcze jedno, dwie, dwie takie, bo, bo ja, ja zrobię nam drzwi, żeby nam nie wiało do środka.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję bardzo.
Hmm.
Dobra, mam, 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 mam. Teraz możemy wreszcie... Kurde, pada na moją super dróżkę.
No cóż, no ej tam. O, pieczony schab. Czernym patykami. Możemy... Mm. O, crafting table.
Ej, ty, patrz, co możemy tutaj zrobić.
Craftingiem to <laughs> podpaliłem.
Czekaj, ale popatrz.
O, jak ładnie.
O.
Drzwi.
Wziąłeś te jedno mięso?
Yy, wziąłem trzy mięsa, jak chcesz, to mogę ci dać.
A przypieczone wziąłeś, tak?
Tak, tak, pieczony schab. Oj.
To daj mi dwa. Albo daj mi jedno, a drugie zostawimy na czarną godzinę. Daj mi jedno. Ja też się muszę puścić.
Ja mam jeszcze jedenaście yy, zgniłych ciał zombiaków.
A ja mam dziesięć pysznych ciał zombiaków. Wiesz co?
Hmm.
Masz może, masz może jeszcze drewno, bo byśmy zrobili skrzynię, skrzynię.
Ale nie wystarczy nam, bo ja mam jedynie cztery deski. Wow. Wow, wow, wow. Ten,
Ale tutaj w ogóle nikt nie oszczędzał pochodni, więc lepiej po... O kurde, ciemno jak w domku bez światła.
ten, ten śnieg trochę spowalnia moje procesy. I jestem taki trochę spowolniony. Właśnie, można...
Gdzie ty?
Chodzę i szukam drzewa. Można by farmę zrobić.
Ale jest strasznie zimno, ja wracam.
No wiem, że jest zimno, ale na szczęście kupiłem sobie skórzane, a czy no mam skórzane ubranko.
O, fuck.
Dobra, nie, nie ma co iść, im dalej, tym gorzej się czuję.
To jest jakiś dziki kamień.
Wracam do środka.
Ej, zapraszam cię do mnie.
No idę, idę. Jeszcze z zewnątrz można tu w sumie oświetlić.
Tutaj zrobiłem coś dla ciebie.
Och, och, już się nie mogę doczekać.
Pewnie ci zimno. Mamy tutaj ogień taki.
O rany. O, jak ciepło. O.
<laughs> Jak cię palisz się, frajerze.
O.
Czekaj! Ugaszę cię surowym bewsztykiem.
Au. Au. Au.
Czy się ugasiłem?
O, ugasiłeś mnie, dziękuję.
Ugasiłem cię, jej!
Surowym schabem, czekaj.
Dobra, idę spać.
Upieczemy schab.
Nie, dobra, ja muszę iść spać. Bo dobra nocka się skończyła.
Oj. Oj, chciałem upiec schab, a nie, nie chcący. O rany, co się stało?
<laughs> Tutaj, tak, co w piecyku.
O.
Tutaj.
O rany. Skyref?
O, widzę, że się obudziłeś.
Ale co się stało?
No zaraz ci wytłumaczę, co się stało. Spałeś ponad dwa tygodnie.
Dwa tygodnie? Co, widzę, że coś się zmieniło.
Tak, dwa tygodnie.
Tutaj tak.
Ale co, co, co ty, ro- co ty robisz w ogóle? Co, co się stało? Powiedz mi.
Zobacz sobie do, dookoła, zdobyłem bardzo dużo surowców. A tak ogólnie to masz.
Dziękuję, ale...
Chodź zobaczyć.
Wow, a co, co tu jest? Ale tu ciepło.
Wykąp się.
Rany, ale cieplutko.
No.
I to wszystko sam zrobiłeś?
Ta, zaraz ci pokażę, od czego to się zaczęło. Two, twoje sadzonki urosły i nowe.
Wow, las.
Zasadziłem także.
Ale wydaje mi się, że jest noc. Ja, wiesz co, chyba jeszcze raz się prześpię i... Że, żeby to wszystko ogarnąć, bo... Wiesz?
No dobra, spoko, dobranoc.
Dobranoc.